Cześć, tu Tata i Małolata. Dzisiaj odwiedziliśmy Rodbaston Animal Zone, czyli strefa zwierząt mieszcząca się w Rodbaston College, niedaleko miejscowości Penkridge w Anglii. Jest to zarówno ośrodek zapewniający praktyczne nauczanie opieki nad zwierzętami oraz małe licencjonowane zoo i jest otwarte dla publiczności w weekendy, ferie i wakacje szkolne. Jak dowiadujemy się na oficjalnej stronie internetowej, jest domem dla około 600 zwierząt z ponad 140 różnych gatunków, od surykatek po małpki, króliki i alpaki. My trafiliśmy tutaj również na gady i płazy.
Byliśmy w tym miejscu już jakiś czas temu i z perspektywy czasu wydawało nam się to miejsce kiedyś nieco większe. Być może dlatego, że trwały tutaj teraz jakieś prace remontowe i niektóre części tego mini zoo były zamknięte. W tym to pomieszczenie z akwariami oraz to ze zwierzętami aktywnymi nocą, takimi jak małe gryzonie czy nietoperze. Tym razem spokojnym spacerkiem udało nam się zwiedzić cały ten obiekt w przeciągu niespełna godziny. Odwiedziliśmy to miejsce w wakacje 2024 roku i teraz te bilety wstępu kosztowały 9 funtów za osobę dorosłą i 6 za dziecko, co wydaje nam się nieco wysoką ceną w porównaniu do dużo większych ogrodów zoologicznych, gdzie bilety są w podobnej cenie. Przy samym wejściu trafiliśmy na Crafts Room. To taka niewielka salka, w której dzieci i dorośli mogą wspólnie pobawić się na mini placu budowy, czy na przykład zagrać w kółko i krzyżyk. Po krótkiej zabawie postanowiliśmy, że jeszcze raz przejdziemy całe to mini zoo. I to była dobra decyzja, bo akurat trafiliśmy na karmienie ogromnych żółwi stepowych, co było super frajdą i zdecydowanie uratowało ten dzień. Podsumowując, Rodbaston Animal Zone to miejsce, które warto odwiedzić, pod warunkiem, że jest się akurat w pobliżu i kocha się zwierzęta tak jak my. A więc wydanych kilka funtów, miejmy nadzieję, które pójdą na utrzymanie zwierzaków, nie zrobią wam większej różnicy. Na dziś to tyle z naszej strony, jeśli chodzi o recenzję tego miejsca. A wy, jeśli planujecie odwiedzić to miejsce lub może już to zrobiliście, podzielcie się tym doświadczeniem z nami w sekcji komentarzy. Pozdrawiamy, Tata i Małolata.